Siemaneczko, siemaneczko. W kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj poranne obrządki. No, takie poranne, zimowe. Bo zimy jeszcze nie ma, ale tyle śniegu napadało. Cześć, Reksiu. No. Dobra. To jŏ sie biera. Jeszcze wczoraj zostały ogarnięte klotki do królików. I już na dworze nie ma królików, są wszystkie już w środku. Kurde, tyle fajnie śniegu. A quad jest niestety zepsuty. Szkoda. To ja go może nawet spróbuję przepolić, bo pokażę wam, co się z nim dzieje. No. Kurde, trzeba by go naprawić, bo szkoda, że nie można sobie fajnie polatać bokiem na śniegu. Teraz tu jest ćwikła i tę ćwikłę trzeba maczetą. O, i tak na kawałeczki, później królikom. Dobra, i już każdy królik ma ćwikła i siano. Dobra, teraz trzeba by iść do Reksia popatrzeć. A Reksio tu praktycznie wszystko ma. Tylko woda mu trochę zamarzła. A to nie, no woda mu się zaraz wymieni, bo jakoś tam osłōma się mu to wyczyści. Reksiowi się woda wymieni. Jeszcze kury mieliśmy za stodołą. Ale teraz jest coraz zimniej, to mamy tutaj ogólnie łatwiej się je tu będzie zamykać. No. O, Reksio, idź, kurde. Dobra. Tu w stodole. Standardowo maszyny. Piękny Zetor.
Jednym palcem to tak trochę ciężko te drzwi się otwiera, ale da się. Na jedynce jest zostawiony. No i od razu to lepiej wygląda. No, wchodzisz, Reksiu. Dobra, a w tym filmie to już wszystko, więc się żegnam. No i cześć.